Ostatnimi czasy pytacie, co zabrać w teren. Wychodząc Wam naprzeciw, chciałbym zaprosić Was na serię filmów, w których będę omawiał każdą grupę przedmiotów, którą zabieram w teren. Dziś omówimy sobie zestaw przedmiotów podstawowych, takie, które zabieram ze sobą do lasu na dłuższe niż kilkugodzinne wyprawy. Zaczniemy od kieszeni głównej mojej takiej sakiewki. Jest to keczuły sportowego sklepu. Tak więc kieszeń główna. W kieszeni głównej znajduje się telefon, portfel. Znajdują się również różnego rodzaju opatrunki. Znajduje się tutaj również gaz. Z racji, że sypiam w hamaku samotnie, zawsze mam ze sobą gaz, no, dla bezpieczeństwa. To tyle w tej kieszeni. Przechodząc do kieszeni bocznej, <clears throat> znajdują się tutaj zapałki oraz latarka. Tutaj także znajduje się przypięty metr. Tutaj w przedniej kieszeni noszę różne przedmioty. Zazwyczaj są to drobne, no, kilkuzłotowe monety, po to, by nie kusić złodzieja. Tutaj pod kieszenią główną znajduje się, znajdują się takie dwie kieszonki, w których przenoszę zazwyczaj płaskie rzeczy. Tutaj przenoszę głównie cukier jako żelazną rację, ale o tym w następnym filmie. Jest to w zasadzie cały zestaw, który przenoszę przy pasku za pomocą tego mocowania, ale oprócz tego biorę ze sobą do lasu na dłuższe wyprawy jako taki zestaw podstawowy nóż oraz sznurek. Tak więc to tyle. Zapraszam Was do kolejnego filmu z tej serii. Nie zapomnijcie subskrybować kanału oraz zajrzeć na Facebooka. Link w opisie. Do zobaczenia!